Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dziś nie będzie o drewnie, dziś będzie trik o malowaniu. No to też dotyczy stolarki, tylko że wykończenia. Natomiast to jest pucek taki do ubijania kapusty. Ja mam praktycznie identyczny. To jest zrobione z drewna paplarowego, sklejone jest tu i wbity kołek, także to żadna filozofia, ale że jest u nas już zimno, no jeszcze nie jest zima, ale jest najlepszy okres teraz na kiszenie kapusty, także na całą zimę dobrze jest zakisić kapustę i dlatego mój sąsiad, dalszy sąsiad, który nie jest stolarzem, poprosił mnie, bo widział mój film o kiszeniu kapusty i mówi, czy taki pucek chciałby ode mnie kupić. Ja mówię, ty, ja mam tego odpadu tutaj, <clears throat> tu leżą takie mnóstwo tego, które szkoda wyrzucić. Mówię, to utnę, obstrugam ci, <clears throat> więc zrobiłem mu to praktycznie przez ostatnie 2 dni. Tu zaolejowałem mu, jest od razu zabezpieczone, także będzie się chłopak cieszył i niech tam tłucze to kapustę. Natomiast odnośnie tryku do malowania. Ja wiem, że w tej chwili można kupić w najróżniejszych nie odcieniach, tylko odcieniach też, dlatego że są lakierobejce, ale w najróżniejszych, jak to powiedzieć, w najróżniejszych odblaskach, nie, najróżniejszych połyskach, czyli że światło, to chodzi o to, że jak na wysoki połysk, to bardzo się światło odbija, a jak jest matowy, to bardzo mało, procentowo te światło się odbija. Dlatego jak robi się nowy mebel, to można kupić, załóżmy, mat, półmat, półpołysk, połysk, wysoki połysk, nie ma problemu. Natomiast jak dorabia się meble do już istniejących i załóżmy było to pomalowane półpołyskiem, ale stoi to 20 czy 30 lat, ten lakier przez czyszczenie i przez to, że jest używany, trochę się zmatowił. I jak zrobić, żeby Podwyższyć we własnym zakresie trochę ten połysk albo obniżyć. Oczywiście jak to się zrobi, to trzeba zrobić próbę, czy to jest dostatecznie dużo obniżony albo dostatecznie dużo podwyższony połysk. Zrobić po prostu próbę na czymś i przyłożyć do danego mebla, żeby nie rzucało się agresywnie na oczy, że o, tu jest skończone, a tu są, pomimo tego, że jest ten sam kolor dobrany, ten sam styl, te same profile, to widać, że jest po prostu inny połysk i rzuca się w oczy i wygląda to tragicznie. Dlatego wezmę kamerę w rękę i pokażę Wam, jaki jest ten trik. Tu mamy dwie puszki chemoutwardzalnego lakieru. On jest identyczny, to jest V84F83, stosuję go już od wielu lat. I to jest półpołysk, czyli satyn po naszemu. I robiłem próbę, że ten półpołysk jest za bardzo świecący, a matowy jest za bardzo matowy. I jest taka sztuczka, którą stosuję od 30 lat, praktycznie od samego początku, bo w Polsce był problem z lakierami i trzeba było jakoś sobie kombinować. Więc pokażę Wam, jak to wygląda z góry. To jest ten sam, ale nie wygląda tak samo. Udało mi się wreszcie otworzyć to jedną ręką, to było tragiczne, także to jest ten sam lakier. On tu stał przez noc, także zobaczcie, on wygląda tu, że jest taki jak mleko, natomiast ten wygląda bardzo przezroczyście. I co ja zrobiłem? Jeżeli potrzebuję troszeczkę, żeby był, załóżmy, nie wiem jak to na stopnie powiedzieć, żeby był jakieś 40 do 50% bardziej matowy niż półpołysk, to wtedy całą puszkę jak kupuję, ona stoi ze 2 dni, żeby osiadło to wszystko, zlewam z wierzchu dokładnie połowę i potem to, co zostaje, jak tym posprejuję, to jest bardziej, ma większy połysk niż mat, ale dużo mniejszy połysk niż oryginalnie ten półpołysk, czyli satin. I dlatego na puszkach potem piszę, że to jest satin plus, czyli ma większy połysk, a tu na tej mam napisane, że to jest satin minus, że ma po prostu mniejszy połysk. I jeżeli robię tak, że przelewam pół puszki do drugiej, to potem to może być powtarzalność, bo jak następną kupię, bo jak mi zabraknie i jak to się odstoi, znowu przeleję pół, a pół zostanie, to znowu mogę po prostu to jest z większym połyskiem, jest powtarzalność, że jest taka sama i jak jest z mniejszym połyskiem, jest taka sama. Dlatego mówię, kiedyś kombinowałem, że tam odlewałem 1/3 czy trochę więcej. Teraz, żeby była powtarzalność, odlewam po prostu pół puszki galonowej do drugiej i wtedy mam powtarzalność, że to jest mniej niż ten satyn oryginalny, czyli to jest pół połysk, a tu jest więcej niż oryginalny półpołysk, czyli satyn plus. I tu wygląda właśnie, widać, że to jest przezroczyste prawie, chociaż nie jest przezroczyste do końca. Nie wiem, czy to w kamerze widać, ale to jest takie właśnie trochę mgliste. Natomiast tu widać doskonale, że to jest mleczne. Ogrzewanie, nawiew się włączył, więc nie wiem, czy tego nie będzie słychać w kamerze, no ale never mind. <clears throat> Jest zimno, zimno trzeba grzać. Także pokazałem Wam taki właśnie szybki trik, dlatego że dzisiaj pokazywałem mojemu koledze, z którym mamy to lakiernię i on w ogóle o tym nie słyszał i mówi, a dlaczego tak kombinujesz? A ja mówię, a pamiętasz, jak ty miałeś problem i w końcu to wyszło tak sobie? A on mówi, no właśnie. Ja mówię, no jak już pomalowałeś, to już było po herbacie, ale teraz to ci mogę powiedzieć, dlaczego tak i co zrobić, żeby było dobrze. No i <laughs> był w ciężkim szoku, że to jest po prostu tak genialnie proste, że aż po prostu głupio. No ale wszystko jest proste, jak już się wie. Dlatego mówię, to nie stosuje się na nowe meble. Znaczy na nowe meble, ale jak idą do nowego pomieszczenia w ogóle, gdzie nie ma z czym porównać, to nie ma takiej potrzeby kombinować. Ale jak się dorabia meble do już istniejących, no to niestety wszystkie chwyty dozwolone i jak to mówił, <clears throat> nie będę mówił kto, każda metoda, która jest skuteczna, jest dobra. Jak się podobało, tradycyjnie dajcie lajka. Wejdźcie na stronę mediapartner24.pl, tam chyba jeszcze można nabyć moje książki. Miłego dnia i niech moc będzie z Wami.